Princessa Donia krwi błękitnej jak sam błękit, co na kopułach cerkwi tłem dla złotych gwiazd. Od dziecka miała cały świat w zasięgu ręki i preceptorów zagranicznych też w sam raz. Jej tatuś jeździł w tajnych misjach do Paryża, skąd rękawiczek i pachnideł słał jej w bród, czym swej wierności matce Rosji nie ubliżał, bo wzorem Lwa Tołstoja kochał prosty lud. Paryski atłas cudnie lśnił na smukłych dłoniach, gdy malowała akwarelą sielskie błonia. Princessa Donia! Parobek Ditko, pochodzenie podejrzane, przynajmniej twierdził tak prowincjonalny pop. Wyganiał gęsi na pastwisko w boży ranek i raczej nie mył się, bo prosty był zeń chłop. Nie umiał czytać ani pisać, bo i po co? Nie przeszkadzało to nikomu ani mu. I tylko gniotąc paznokciami pluskwy nocą, z pamięci to i owo nucić zwykł do snu. Tak podśpiewywał, gonił pluskwy, pachniał brzydko, zagapiał w chmury się i gęsi gonił witko. Parobek Ditko! Jak się spotkali cham i kwiat arystokracji, to jedna z tych niewyjaśnionych nigdy spraw. Zapewne książę bawił znów na delegacji, a córka z pędzlem w dłoni kwitła pośród traw. Ditko się zbliżył, żeby zajrzeć w jej obrazek. Najpierw poczuła, nim dostrzegła na tle pól. I zgrabnym noskiem powściągnęła swą odrazę. Wszak tatuś mówił jej, by kochać ziemi sól. Nieszczęsny speszył się, pomyślał niezbyt szybko, więc jej zaśpiewał, tak jak umiał, z lekką chrypką. Parobek Ditko.
Kazała meny maty z chłopcami pohulaty. Pohulaj sobie, Doniu, ja tobie nie broniu. A ja sobie hulaju, jak rybka po Dunaju, jak rybka z oguncami, ja młoda z chłopcami.
Nad schódkiem pieśni zaszumią traw grzywacze, wśród których Błyska już bez rękawiczki dłoń. Dość, że się długo niosła z wiatrem w dal przeznaczeń paryskich perfum i rubachy Ditka woń. Nie potępiajcie zbyt pochopnie błohej Doni, to ze złych nauk wszak wynikło całe zło. Z zachodnich mędrków żaden jej nie uświadomił, że imię Ditko znaczy diabeł, tylko to nie żałowała tej niewiedzy. Ot ironia. Wdychając Ditki woń, siarczystą jak amoniak. Diablessa Donia. Gdy wyszła na jaw mezaliansu konsekwencja, a Ditko zniknął w końcu to diabelski fach. Wziął do Paryża córkę jego ekscelencja, gdzie pozostawił ją z jej grzechem i we łzach. Rozkwitła wkrótce nad Sekwaną jak piwonia, śpiewając w kabaretach, popijając koniak, zhańbiona Donia.
Kazała meny maty z chłopcami pohulaty. Pohulaj sobie, Doniu, ja tobie nie boroniu, a ja sobie hulaju, jak rybka po Dunaju, jak rybka z okuńcami, jak młoda z chłopcami.
Aż minął czas błękitno-krwistych darmozjadów i stepem pomknął rączo całkiem inny śpiew. W zawieji dziejów tatuś Doni znikł bez śladu, bo przyszli tacy, co czerwoną mieli krew. Przyszli położyć kres przesądom i podziałom, paryskim woniom, akwarelom i tak dalej. Znać się musiało właśnie stać to, co się stało, a co się stało, to już każdy dobrze wie. Z ukrytą w pasie, z nabojami rękawiczką, szedł przeciw cerkwiom, mezaliansom i zabytkom komisarz Ditko. Zmieniały rzeki bieg i stepy pustynniały, stóp milionowe ślady zasypywał pył. Stawało hańbą się, co było źródłem chwały, a ci na czele odpadali nagle w tył. A w Moulin Rouge śpiewała wciąż princesa Donia, żeby miał za co ssać ostrygi Ditka syn. W samotne noce rozmyślała z twarzą w dłoniach, co też z jej diabłem zrobić mógł czerwony młyn. I nagle zjawił się Jak nagle kiedyś zniknął sterany bies ze srebrną na policzku nitką i z nią zaśpiewał tak jak umiał, z lekką chrypką. Emigrant Ditko.
Kazała meny maty z chłopcami pohulaty, pohulaj sobie, Doniu, ja tobie nie boroniu. A ja sobie hulaju, jak rybka po Dunaju, jak rybka z ogońcami, jak młoda z chłopcami.